Dzień dobry, czołem zabiegani, jesteśmy w Białymstoku, idziemy do biura zawodów z samego rana odebrać nasze pakiety i za półtorej godziny startujemy. No gdzie ten wystrzał? Wow! Pięć kilometrów za nami, a tutaj po prawej droga wycieczko, opera i Centrum Kultury. Pamiętajcie, drodzy biegacze, że nawodnienie jest najważniejszym elementem biegu. Jak się odwodnicie, to lipa, nigdzie nie pobiegniecie, więc pijcie zawsze, a najlepiej jakbyście mieli coś swojego, z dużą ilością mikroelementów. Ja polecam wam Vytautasa, świetna woda. Nie wiem, co to za miejsce, ale całkiem fajnie to wygląda. A, uniwersytet, no w Białymstoku, no to już wiem. Przepraszam, kto tutejszy? Czy to jest Stadion Jagiellonii, czy co? To... No, no, no to jest potwierdzenie. No to Stadion Jagiellonii.
Fajnie.
Zabiegani pozdrawia was Elvis!
Pozdrawiam i namawiam do biegania, bo tylko tak mo można żyć wiecznie.
Ha! Tak jest!
Za nami Pałac Branickich, jesteśmy po półmaratonie. Było super, fenomenalnie. Dziękujemy Fundacji Białystok Biega i Grześkowi Kuczyńskiemu, prezesowi, za to, że zostaliśmy zaproszeni. Było fenomenalnie. Polecamy Wam bardzo serdecznie ten bieg, ponieważ atmosfera jest genialna. Pogodę zamówili. Kamila, jak Ci się biegło?
E, Wiesz co, nie był to tak prosty bieg, jak e, mówią, aczkolwiek bardzo przyjemny, bo rzeczywiście jest tu pięknie.
E, także jeśli chcecie pobiegać w super atmosferze, pokonać ciekawą trasę, to zapraszamy na najlepszy półmaraton w Polsce, czyli półmaraton w Białymstoku. Czołem zabiegani i do zobaczenia na trasie. O, znalazłem jakąś wolną gazelę. Cześć, gazelo. Patrzcie, tak się w Białymstoku poluje na gazelę. <laughs>